Dobra, dzwonimy do nich. Siema. Cześć wszystkim! Nasz kochany Bublesik niedawno obchodził urodziny, więc to idealna okazja, żeby powspominać jego najlepsze momenty. No i oczywiście jeszcze jedna rzecz. Bubles, Bubles, nasz kochany.
A nagrywasz w ogóle?
No tak, już od, od, od początku naszej rozmowy.
A.
<laughs>
A.
No. <laughs> Bubles, Bubles, nasz kochany.
Niech twój świat będzie ulany.
Niech się leje szczęście wkoło.
By ci zawsze było wesoło.
Niechaj los ci sprzyja stale.
Pełne kufle, życie w chwale.
Zdrowia, fartu i zabawy.
Byś miał zawsze humor żwawy.
Gwiazdka w górze niech ci świeci,
Radość niechaj w sercu leci.
Niech marzenia się spełniają.
a problemy w cień znikają.
Teraz ty jeszcze przydaję ten Rex emotka konfetti.
Emot... <laughs> Emotka konfetti, emotka kuflów piwa.
Jeszcze raz najlepszego Bubles, a teraz zapraszam do Best of Bubles. Siemanko! To jest ten moment, kiedy masz się przywitać.
Witam!
Ty, widzisz to?
Mm-mm.
Widzisz to? Widzisz to?
Mm-mm.
Widzisz to? Tu, patrz. No zobacz, tu.
Zasłaniasz mi swoim grubym dupskiem.
<laughs> Twerkuję teraz, czy nie?
Nie.
Jak?
A weź kucnij i tak rób. No patrz, jak to wygląda. Dobra, zaczniemy
O kurczę.
Jednak nie.
Ty. Wychyl, wychyl, wychyl. No spokojnie, Bubles. What the... Za dużo wszędzie. Site już są i widzisz nawet. Wow. O.
Dobrze.
Dropnij awkę.
Dobra, dam. Albo ty w ogóle zdejmasz więcej.
A ja mam osiem.
Dzięki. Ale mi żeś dał awkę.
No co? Co? Ty, miałem na innym slocie na Terro niż na T T. Ale akcja, ty.
Flash.
Zajebisty flash.
Globalny, dla wszystkich.
O cholera. Ale what the fuck?
O kurna. O ty. O! Pyk. No i to jest wyjście od razu. Gdzieś. O kurde.
Cześć. Ze mną jest Bubles.
Cześć. Tak.
Będziemy dzisiaj robić...
Eee! Co jest? Wciąga mnie, pomocy!
Ej, Milówka!
Widzowie! Eee!
O kur...
Kurna, ale nas wybombiło, stary. Eee!
U!
Ty, ja tutaj dałem smoka?
Aha. I w... Nie wiem.
No, wiem gdzie, ale nie pamiętam gdzie. Wiem gdzie, ale nie pamiętam gdzie. Wiem gdzie, ale nie pamiętam gdzie. Kur... Dwóch B, dwóch B i... Dwóch B i short. Uuu, fajny wal. Jeszcze bliżej.
Granatuj.
Cemmed potęga! Transakcja. Biletomat mobilny. Ja pierdolę.
Smoka.
Skopiłem celownik Cemeda teraz. Jestem bogiem człowieku tej gry.
Co masz do powiedzenia? Co masz na swoje usprawiedliwienie?
Eee, Fortnite.
O, to było słabe, tak szczerze.
O! Thank you, boss.
O, thank you, boss!
O! B? Witam, witam. Jakieś ammo? Ty kur...
E, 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 e.
Pamiętaj, ja nie możesz się poddać, bo jak się poddasz, to już nie będziesz mógł już grać.
Ty, a może tak nie stój na, na powierzchni dosłownie wszędzie.
Nie, oni mnie nie widzą. Never let them know your next move.
Na górze jest.
Impulsikiem można jeszcze, nie? Albo grapplerem.
Impulsik zaraz, impulsik zaraz. What the fuck?
Wypieprzyło go. Patrzcie widzowie na mojego crafta. Kurwa, spamią fleszami.
Szybko, rzucaj!
Chuja widzę.
Rzuć, rzuć! Wow, widzicie to, widzowie?
Gigacraft. Zapomniał kod do bomby i nie mógł zaplantować. Wiesz co jest na, na rozluźnienie atmosfery dobre? Żarty. A wiesz jak się nazywa serto... Sy, kurwa.
Ale spalił.
Jak nazywa...
Oho.
<laughs> O, ale mu wypierdolił. Cemmed potęga! V dwa.
Fuck, dwa. O, kto by się spodziewał, Nuke.
A mam takie.
Kurwa, jedna mapa jest.
Zamknij. A w golfie zawsze
Brat nie zrozumiał znowu żartu.
Ajlex, nie mów, nie.
T W F.
Ajlex, nie, nie, nie mów tak do mnie, bo mi smutno będzie.
Dobra, kociaku.
Tak też nie. U S B Prince, Boże, U S B, U S, U S P.
U S B. O, e, e, halo? O, e, bubles? E, bubles? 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 A, bubles. Wow.
Sorry, czy to się włączyły? Powiedz, że kurna, będziemy czekać, aż to załaduje do kolejnego odcinka.
O!
O!
Góra jest.
Nie widzę nic. Nie widzę nic, V dwa.
Też nie widzę nic. <laughs> Już to cofnij. A to smoke. Teraz nic.
Kurna, nie widzę nic V trzy. No nie. O kurde, <laughs> ślepy zaułek.
Idą ty.
Ty idą, idą.
Ty chłop. Dwóch dostał pod bani.
Ostatnie słowa Irexa. Ty chłop, dostaje bułę. What, what, what?
Dick, dick in Polish.
Chuj.
Ah, really?
Yes, yes.
Oh.
Albo
O.
y, or, or, y, or, y, chuj ci w dupę.
In Polish is...
It's y, dick in your ass, yeah.
What is Saikutasa?
What, what, what?
Saikutasa, I think.
Kutas? The, it's dick also, yeah.
Yeah.
Ah, okay.
<laughs> No i to jest to.
Ej.
Oh, you have very beautiful skin uh, on M four.
Yeah, yeah, yeah.
You are rich, bro. What the fuck?
I stole my mom credit card.
Jemy, znaczy U V, U V, U V, U V.
Ja mam, ja mam, szybko!
<laughs> Czego nie ma?
Nie ma.
Zamknij teraz drzwi. O, ups. Opa, Alan.
No, już są otwarte. Emet.
Co?
Emet.
Co tam?
Patrz, a używa Spirit Boxa, nie? Zakład, że zaraz do.
<laughs>
Sama. Ale, ale, ale.
Od razu do prawej. O Jezu, ty... A to Bubles był.
Ja pierdolę.
Bubles. Bubles. Bolbi.
Słaba broń. Zaraz robię mikrofon i tyle będzie, kurwa, z nagrywania z Cemedem. Z mikrofalówki, kurwa, będę nagle na następnym odcinku gadał.
Co?
Rush B, rush B, rush B. From headshot. Na, by headshot. Znaczy, kurwa. Po headzie, frajer. Tupie jak słoń debilny. Cemet, serduszko cemet.
Ty, ale zapalniczki nie weźmiesz.
Nie?
A nie, jednak weźmiesz. Pana to jak się rozkłada książkę. Pana to, pana to stary. Uwaga. Patrz, patrz na to, patrz na to i się ucz.
Ty się rozkładasz.
Ale nie da się podpalić tego gówna. Pana to Cemet.
O, ustał.
Sztuczka, bottle flip. O kurwa.
Oła! Ja go jebać.
Masz też zespół Downa.
To też.
Dobra.
Lecimy.
Nara.
Co nara?
No, zakończ odcinek, człowieku!
O jak ja jeszcze nie kończę, jak to jest dwudziestoczterogodzinny odcinek, człowieku.
Może dwie... Ej, zrobimy dwudziestoczterogodzinnego live'a, może. Kiedyś.
Ja nie będę siedział dwieście siedem godzin.
Dobra.
Ej, masz taką emotkę. O kurde, o kurde.
Co?
O kurwa, game changer, człowieku. Kurwa, nie!
Hmm. Sprawdzam.
Uuu.
Chciałem to jest jebanym kur... I tyle. I co, teraz mnie sprawdzisz?
No, sprawdzę cię.
Dobra. Sprawdzaj.
Proszę bardzo. Co? Może mnie sprawdzisz, bo mi zostały jeden as.
As?
A to nie gramy na asy? A. <laughs> Ale się tam zrobi.
No.
<laughs> Mi się już w oczach pierdoli.
Kto ci się w oczach pierdoli?
Twoja matka. <laughs> Człowieku, ja nie wiem, ty, ci ludzie są tacy głupi, tacy jak Cemmed. <laughs> Nie stawiaj tego.
To dla ciebie, Michaś.
Ja.
Dobra, człowieku, weź ty z tym wywalaj.
Aha.
Tak.
Magiczna sztuczka. To co ty taki problem miałeś? Czy tak długo?
Zresztą musiałem go wyjąć, nie?
Tam, takie malutkie, że aż nie mogę się złapać, co?
<laughs>
Pełne kufle, życie w chwale. I chuj zjebałem.
Zd
Pełne kufle, życie w chwale.
ja bym jeszcze raz to przeczytał u ciebie.
Ta stara by to jeszcze raz przeczytała.
Niechaj lo... <laughs> Zamknij ryja, bo nie mogę się skupić. To widzę, że już skończyliśmy.
A możecie jeszcze go tak tylko, wiecie, coś powiedzieć miłego.
No.
Pierdolnego w dupę, żeby się zabił.
No, ja się zgadzam z Direxem.